Cześć, witajcie w nowym filmie. Dinozaury to prehistoryczne stworzenia, które pojawiły się na Ziemi około 230 milionów lat temu. Rządziły Ziemią przez okres ponad 160 milionów lat. Niektóre z nich były jednymi z najbardziej przerażających drapieżników, jakie kiedykolwiek wędrowały po Ziemi. Dziś pokażemy Ci 20 najgroźniejszych dinozaurów, które wyginęły. Jesteście nowi na tym kanale? Upewnijcie się, że zasubskrybowaliście, kliknęliście w dzwoneczek i zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę. Numer 20. Therizinozaur został pierwotnie odkryty przez mongolską ekspedycję w 1948 roku w formacji Nemegt na pustyni Gobi. Dinozaury te żyły w Azji w okresie późnej kredy, około 70 milionów lat temu. Rodzaj ten znany jest tylko z kilku kości, w tym gigantycznych łap, które nadały mu wygląd przypominający kosę. Dinozaur ten był ogromny, osiągając długość do 10 metrów, wysokość 5 metrów i prawdopodobnie ważąc ponad 7 ton. Wszystko w tym stworzeniu było zaprojektowane jak maszyna. Był to jednak wolno poruszający się roślinożerca z długą szyją, paszczą przypominającą dziób i szerokim ciałem do przetwarzania żywności. Jego kończyny przednie były szczególnie wytrzymałe i miały trzy palce z pazurami. Pazury te były wydłużone i miały znaczącą krzywiznę tylko na końcach. Therizinozaur miał najdłuższe znane pazury dłoni spośród wszystkich zwierząt lądowych, mierzące ponad metr długości. Jego tylne kończyny kończyły się czterema palcami, które funkcjonalnie podtrzymywały ciężar, w przeciwieństwie do innych grup teropodów, u których pierwszy palec był zredukowany do szczątkowego pazura. Numer 19. Ankylozaur to rodzaj opancerzonych dinozaurów, które żyły w okresie późnej kredy, około 68 do 66 milionów lat temu w zachodniej Ameryce Północnej. Ten dinozaur był również ogromny, ale był krótszy i szerszy, mierząc do 10 metrów długości i 1,80 m wysokości. Ankylozaur był silnie opancerzony kostnymi płytami na grzbiecie i bokach, co czyniło go wyjątkowo dobrze chronionym roślinożercą. Miał również ogon przypominający maczugę, którego mógł używać do obrony przed drapieżnikami. Ankylozaur był zwierzęciem czworonożnym, które żywiło się nisko położoną roślinnością. Skamieniałości tego dinozaura znaleziono w formacjach geologicznych w Ameryce Północnej, a niektóre z najbardziej kompletnych szkieletów odkryto w Albercie i Montanie. Pomimo przerażającego wyglądu, ankylozaur prawdopodobnie miał niewielu naturalnych wrogów ze względu na swój rozmiar i potężny pancerz.
Numer 18. Gdzieś między 71 a 69 milionów lat temu, w okresie późnej kredy, Karnotaur przemierzał Amerykę Południową. Był to duży, dwunożny drapieżnik mierzący około 8 metrów długości i ważący około 1000 kg. Jego nazwa oznacza mięsożerny byk ze względu na muskularną budowę i krótkie rogi nad oczami. Karnotaur miał wyjątkowo ciężką i szeroką czaszkę w porównaniu do swoich krewnych, a także miał bardzo małe ramiona z zaledwie dwoma palcami. Oprócz ciężkiego pancerza i potężnego ugryzienia, Karnotaur był również znany z bardzo agresywnego zachowania i chęci walki z innymi teropodami, w tym nawet z tyranozaurem Rexem. Jego czaszka została wzmocniona strukturalnie, aby wytrzymać siłę zderzeń czołowych z innymi dinozaurami. Pomimo swojej reputacji zaciekłego drapieżnika, niektórzy naukowcy sugerują, że Karnotaur był bardziej padlinożercą niż aktywnym łowcą. Numer 17. Dwa słowa, których nie chcielibyście usłyszeć w tym samym zdaniu, zwłaszcza ze względu na inne gatunki w jego pobliżu. Dinozaur i jadowity. Sinornitozaur żył we wczesnym okresie kredy na terenie dzisiejszych Chin. Jego skamieniałości znaleziono w formacji Yixian w prowincji Liaoning. Był to mały dinozaur, mierzący około metra długości i ważący około kilograma. Jako członek rodziny Dromaeosauridae, Sinornitozaur miał kilka cech podobnych do ptaków, w tym pióra i lekki szkielet. Unikalną cechą Sinornitozaura jest to, że podobno był jadowity, z wyspecjalizowanymi zębami i gruczołami jadowymi z tyłu czaszki. Jad Sinornitozaura mógł mieć podobne właściwości do jadu węża, pozostawiając zatrutą ofiarę w stanie szoku, zamiast natychmiast ją zabijać. Jest to jeden z najwcześniejszych znanych przypadków użycia jadu jako broni łowieckiej u dinozaurów. Ponadto dinozaur ten miał niezwykle długie ramiona i elastyczny nadgarstek, co pozwalało mu w wyjątkowy sposób chwytać zdobycz. Obraz jednego z tych ptakopodobnych jadowitych stworzeń sięgających długimi ramionami prawdopodobnie nie pozwalał innym dinozaurom zasnąć w nocy. Numer 16. Gigantoraptor, mierzący około 8 metrów długości, jest największym znanym dinozaurem z rodziny owiraptorów i był wielokrotnie większy od innych przedstawicieli tej grupy. Gigantoraptor, znany również jako gigantyczny złodziej, to wymarły dinozaur, który żył w okresie późnej kredy w Chinach około 71-65 milionów lat temu. Pomimo dużych rozmiarów, Gigantoraptor prawdopodobnie miał opierzone ciało i był szybkim biegaczem o długich nogach i smukłej budowie. Był jednym z najniebezpieczniejszych dinozaurów swoich czasów, ale prawdopodobnie był wszystkożerny, spożywając zarówno materiał roślinny, jak i zwierzęcy. Niektóre dowody na to pochodzą z kształtu jego dzioba i kości szczęk, co wskazuje, że mógł jeść twardy materiał roślinny, taki jak owoce i nasiona, ale także mniejsze zwierzęta, takie jak jaszczurki i ssaki.
Niektórzy naukowcy uważają, że gigantoraptor mógł żyć w grupach, a nawet opiekować się młodymi, podobnie jak współczesne ptaki. Numer 15. Stegozaur jest również znany jako najgłupszy dinozaur, ponieważ miał mózg wielkości orzecha włoskiego. Chociaż jego mózg mógł nie być duży, jego ciało było i miało wystarczającą siłę mięśni, aby to zrekompensować. Stegozaur był roślinożernym dinozaurem, który żył w okresie późnej jury, około 155-150 milionów lat temu. Charakteryzuje się pionowymi płytami wzdłuż grzbietu i kolcami na ogonie. Płytki te mogły pomóc regulować temperaturę ciała zwierzęcia. Pomimo dużych rozmiarów, średnio do 9 metrów długości i wadze do 5 ton, uważa się, że stegozaur był stosunkowo wolno poruszającym się dinozaurem. Kiedy napotykał drapieżniki, używał swojego kolczastego ogona do obrony. Stegozaur jest również jednym z pierwszych dinozaurów odkrytych i nazwanych przez naukowców ze skamieniałościami znalezionymi pod koniec XIX wieku w zachodnich Stanach Zjednoczonych. Chociaż jest to jeden z najbardziej rozpoznawalnych dinozaurów, dla naukowców wciąż wiele o tym stworzeniu pozostaje tajemnicą. Na przykład funkcja i rozmieszczenie jego płytek nadal są przedmiotem debaty, z różnymi hipotezami próbującymi wyjaśnić ich przeznaczenie. Ponadto nadal wiele nie wiadomo na temat zachowania, rozmnażania i życia społecznego stegozaura. Numer 14. Jeśli uważasz, że ten dinozaur wygląda wyjątkowo groźnie, to dlatego, że tak było. Po pierwsze, jego nazwa pochodzi od rodzaju rekina, Carcharodon. Po drugie, jest znany ze swojej ogromnej czaszki, mierzącej od 1,40 m do 1,60 m długości, więc wyobraź sobie, jak wyglądała reszta jego ciała. Carcharodontozaur to rodzaj dużych, mięsożernych dinozaurów, które żyły w fazie cenomańskiej późnej kredy w Afryce Północnej. Był to jeden z najdłuższych i najcięższych mięsożernych dinozaurów, którego wagę szacuje się na około 6 do 15 ton, a długość dochodziła do 13 metrów. Uważa się, że był potężnym myśliwym, który prawdopodobnie polował w grupach i istnieją dowody sugerujące, że polował nawet na gigantyczne zauropody. Numer 13. Patrzysz na jeden z najwcześniejszych znanych rodzajów dinozaurów, szacowany na około 228 do 201 milionów lat temu. Pierwsze skamieniałości celofyza zostały odkryte w 1881 roku przez geologa Edwarda Drinkera Copeya, co czyni go również jednym z najwcześniej opisanych dinozaurów. Celofyz to rodzaj dinozaurów teropodów z grupy celofyzoidów, które żyły w późnym Triasie w południowo-zachodnich Stanach Zjednoczonych. Był to mały, smukły dwunożny drapieżnik, który mógł osiągnąć do 3 metrów długości. Znany jest ze swoich wydłużonych, smukłych tylnych nóg i krótkich ramion z trzema palcami. Pomimo niewielkich rozmiarów, celofyz był uważany za szybkiego i zwinnego biegacza.
Jako wysoce społeczny dinozaur prawdopodobnie żył w dużych grupach i mógł wykazywać zachowania społeczne, tak jak opieka rodzicielska. Co ciekawe, mógł polować w grupach, aby obezwładnić większe ofiary. Celofyz jest również niezwykły, ponieważ jest jednym z najliczniejszych kręgowców kopalnych, jakie kiedykolwiek odkryto, z tysiącami okazów znalezionych w jednym złożu w Nowym Meksyku. Numer 12. Park Jurajski pomyliłby się w dwóch kwestiach dotyczących tego kolejnego dinozaura. Pomimo tego, że w serii Park Jurajski był przedstawiany jako mały, jadowity dinozaur, prawdziwy dilofozaur był w rzeczywistości znacznie większym i bardziej groźnym drapieżnikiem. Nie piszczał i nie pluł jadem. Dilofozaur zawdzięcza swoją nazwę dwóm cienkim grzebieniom na czaszce, które według niektórych naukowców służyły do zaimponowania potencjalnym partnerom lub zastraszenia rywali. Dinozaur ten jest uważany za wykwalifikowanego łowcę z ostrymi zębami i potężnymi szczękami, które mogą powalić ofiarę znacznie większą od niego. Chociaż w kulturze popularnej jest często przedstawiany z falbanką na szyi jak jaszczurka, nie ma dowodów na to, że faktycznie posiadał tę cechę. Jednak najnowsze dowody kopalne sugerują, że dilofozaur był w stanie polować na inne dinozaury. Niektórzy naukowcy uważają, że mógł osiągać prędkość do 48 km na godzinę, co czyni go jednym z najszybszych drapieżników swoich czasów. Dilofozaur miał ząbkowane zęby w kształcie liścia, które pozwalały mu zadawać głębokie, kaleczące rany swoim ofiarom. Numer 11. Majungazaur został nazwany na cześć miasta Mahajanga na Madagaskarze, gdzie na początku XX wieku odkryto pierwsze skamieniałości tego dinozaura. Jest wyjątkowy wśród teropodów, ponieważ miał dolną szczękę, która mogła poruszać się na boki, umożliwiając mu skuteczniejsze żucie pokarmu. Ponadto Majungazaur jest czasami nazywany dinozaurem kanibalem ze względu na charakterystyczne cechy uzębienia, ponieważ uważa się, że spożywał nie tylko mięso, ale także kości innych dinozaurów. Chociaż dokładne zachowanie tego dinozaura nie jest dobrze poznane, uważa się, że był on wysoce przystosowanym łowcą, zdolnym do przetrwania w różnych środowiskach. Miał być również dinozaurem społecznym, ponieważ istnieją dowody na to, że żył w grupach i angażował się w takie zachowania jak wspólne polowanie. Naukowcy znaleźli ślady ugryzień na niektórych skamieniałościach Majungazaura, co sugeruje, że mógł on zostać zaatakowany przez inne drapieżniki lub nawet zaangażowany w walki z innymi przedstawicielami własnego gatunku. Numer 10. Utahraptor wędrował po Ziemi około 125 milionów lat temu, na długo przed masowym wymieraniem, które unicestwiło wszystkie dinozaury pod koniec okresu kredowego.
Dzięki sierpowatym pazurom mierzącym do 23 cm długości, Utahraptor jest jednym z największych i najbardziej przerażających dinozaurów. Pierwsze skamieniałości Utahraptora zostały odkryte na początku lat 90. w Utah, a dinozaur został nazwany na cześć stanu, w którym został znaleziony. Pomimo swoich rozmiarów, Utahraptor był prawdopodobnie szybkim i zwinnym dinozaurem, zdolnym do biegania z prędkością do 45 km na godzinę. Niektórzy naukowcy uważają, że Utahraptor polował w grupach, stosując taktykę podobną do współczesnych jastrzębi lub wilków, aby obezwładnić ofiarę znacznie większą od siebie. Mógł również obracać swoje sierpowate pazury, aby lepiej uchwycić ofiarę, co brzmi dość przerażająco, prawda? Numer 9. Nazwa Mapuzaur oznacza jaszczur ziemny w języku rdzennych mieszkańców Argentyny Mapuche, gdzie odkryto pierwsze skamieniałości tego dinozaura. Przy długości ponad 12 metrów i wadze ponad 8000 kg, Mapuzaur był jednym z największych drapieżników późnej kredy. Mapuzaur polował w grupach, wykorzystując swoje rozmiary i siłę do pokonania nawet największych dinozaurów, które przemierzały równiny starożytnej Ameryki Południowej. Pomimo ogromnych rozmiarów, Mapuzaur mógł biegać z prędkością do 32 km na godzinę, co czyniło go szybkim i śmiercionośnym drapieżnikiem. Podobnie jak wiele mięsożernych dinozaurów, miał paszczę pełną ostrych jak brzytwa zębów, których używał do rozrywania ofiary przed jej spożyciem. Według naukowców Mapuzaur jest jednym z największych dinozaurów mięsożernych, jakie kiedykolwiek odkryto. Mógł być najbardziej dominującym drapieżnikiem w swoim ekosystemie, ale w okolicy były też inne duże drapieżniki, w tym abelizaury, skorpiovenator i viavenator. Wraz z giganotozaurem, którego omówimy później, szczątki Mapuzaura są potencjalnie najwcześniejszymi znanymi dowodami na istnienie tytanozaurów, dominującej grupy dużych roślinożerców z okresu późnej kredy. Numer 8. Diplodok był jednym z największych dinozaurów, jakie kiedykolwiek istniały, mierząc około 27 metrów długości i ważąc ponad 15 tysięcy kilogramów. Szkielet diplodoka składa się z szeregu wydłużonych kręgów szyjnych, połączonych przegubami kulistymi, co pozwala zwierzęciu zginać szyję na różne sposoby. Chociaż miał stosunkowo małą głowę w porównaniu do wielkości ciała, miał ostre zęby, których używał do spożywania roślinności. Oprócz długiej szyi, Diplodok miał ogon przypominający bicz, który mógł być używany do odstraszania drapieżników lub wydawania głośnych trzasków jako formy pokazu lub komunikacji. Te roślinożerne dinozaury żyły w stadach i prawdopodobnie żywiły się paprociami i innymi małymi roślinami, które rosły w późnojurajskich systemach leśnych, w których żyły. Istnieją dowody sugerujące, że Diplodok mógł migrować w stadach, przemieszczając się sezonowo, aby korzystać z różnych źródeł pożywienia w różnych częściach ich siedliska. Numer 7.
Tarbozaur był gatunkiem dinozaura tyranozaurydowego, który żył w Azji w późnej kredzie około 70 milionów lat temu. Podobnie jak jego północnoamerykański krewny, T-rex, tarbozaur był dużym mięsożercą, który mógł osiągnąć długość około 12 metrów i ważyć do 6 ton. Skamieniałości tarbozaura znaleziono w Mongolii, Chinach i Rosji. Tarbozaur był czołowym drapieżnikiem i miał dużą, ciężką głowę z grubymi, miażdżącymi kości szczękami i zębami ząbkowanymi do przecinania mięsa i kości. Jest również uważany za jednego z ostatnich żyjących tyranozaurydów, żyjącego do końca okresu kredowego. Podobnie jak inne tyranozaurydy, miał małe kończyny przednie z dwupalczastymi dłońmi, używanymi głównie do chwytania i trzymania zdobyczy. Najbliższymi żyjącymi krewnymi dinozaurów, takich jak tarbozaur, są ptaki i w rzeczywistości istnieje wiele podobieństw między tymi dwiema grupami, tak jak budowa stawu biodrowego i pióra znalezione na niektórych skamieniałościach dinozaurów. Badania tempa wzrostu osobników tarbozaura wykazały również, że rosły one znacznie szybciej niż inne zwierzęta o podobnych rozmiarach, tak jak krokodyle lub inne duże ssaki. Numer 6. Możesz już rozpoznać velociraptora z filmów Park Jurajski, ale w prawdziwym życiu ten dinozaur wielkości indyka był nieco inny. Podobnie jak współczesne wilki, velociraptory prawdopodobnie polowały w grupach, aby obezwładniać większe ofiary. Velociraptor miał smukły, wydłużony pysk z dużą liczbą ostrych zębów. Używał swojego pyska do głębokiego gryzienia ofiary, co skutkowało szybką śmiercią. Najbardziej charakterystyczną cechą velociraptora był duży pazur na drugim palcu każdej stopy, który był używany do cięcia i dźgania zdobyczy. Pomimo stosunkowo niewielkich rozmiarów, velociraptor był pokryty piórami, które prawdopodobnie pełniły różne funkcje, w tym izolację, a być może nawet pomagały w locie. To potężne stado żyło w późnej kredzie na terenie dzisiejszych Chin i Mongolii, współistniejąc z innymi słynnymi dinozaurami. Niektórzy naukowcy uważają jednak, że velociraptory mogły być bliżej spokrewnione z ptakami niż z innymi dinozaurami. Numer 5. Jeśli jest jeden dinozaur, którego nigdy, i mam na myśli nigdy nie chcesz spotkać w ciemnym zaułku, zapomnij o wszystkim, co wiesz. Allozaur był strasznie agresywnym dinozaurem z potężnym ugryzieniem i wystarczającą siłą mięśni, aby poprzeć jego nieprzyjemną osobowość. Niektóre źródła sugerują nawet, że allozaur potrafił pływać w płytkiej wodzie lub brodzić, co czyniło go podwójnym zagrożeniem. Był to duży, dwunożny drapieżnik, który żył w późnej jurze, około 155-145 milionów lat temu. Osiągał długość do 10,7 metra i ważył około 5000 kg.
Charakteryzował się również potężną szczęką, dużymi pazurami i ostrymi zębami. Podczas gdy allozaur był jednym z najlepszych drapieżników swoich czasów, prawdopodobnie również padał ofiarą innych dużych dinozaurów. Wydrążony kształt kręgów alozaura jest unikalny wśród teropodów i mógł pomóc zmniejszyć wagę kręgosłupa, zapewniając jednocześnie dodatkową wytrzymałość. Istnieją również dowody na to, że allozaur brał udział w walkach wewnątrzgatunkowych, ponieważ niektóre osobniki wykazują oznaki zagojonych obrażeń odpowiadających ranom bojowym. Allozaur prawdopodobnie polował na duże roślinożerne dinozaury, takie jak stegozaur, ale mógł również polować na mniejsze zwierzęta, gdy był naprawdę głodny. Numer 4. Saurophaganax był dużym dinozaurem, który żył w późnej jurze na terenie dzisiejszej Oklahomy w Stanach Zjednoczonych. Jest to jeden z największych znanych dinozaurów teropodów, z szacunkami sugerującymi, że mógł osiągnąć długość od 12 do 14 metrów i ważyć około 3 do 4 ton. Nazwa Saurophaganax oznacza jaszczurożerny mistrz, odzwierciedlając jego potężną mięsożerną naturę, prawdopodobnie żywiącą się różnymi dużymi dinozaurami i innymi ofiarami. Chociaż niewiele wiadomo o zachowaniu Saurophaganaxa, prawdopodobnie polował w grupach, aby obezwładnić duże ofiary. Miał niezwykle silny zgryz, nawet silniejszy niż jego krewny, allozaur. Sugeruje to obecność mocnych, łyżkowatych zębów, dobrze przystosowanych do miażdżenia kości, a także głęboka, szeroka czaszka, która zapewniała wystarczająco dużo miejsca dla dużych mięśni szczęki. Szacunki wskazują, że mógł on wywierać siłę gryzienia do prawie 1800 kg na centymetr kwadratowy. Pomimo imponujących rozmiarów i możliwości ofensywnych, Saurophaganax nie znajdował się na szczycie łańcucha pokarmowego w późnej jurze. Wynika to z faktu, że prawdopodobnie dzielił swoje siedlisko z kilkoma innymi dużymi mięsożernymi dinozaurami. Numer 3. Spinozaur był dużym mięsożernym dinozaurem, który żył w późnej kredzie na terenie dzisiejszej Afryki Północnej. Szacuje się, że miał około 15 do 18 metrów długości i ważył około 6 do 7 ton, co czyni go jednym z największych znanych mięsożernych dinozaurów tamtych czasów. Spinozaur miał na grzbiecie charakterystyczną strukturę, przypominającą żagiel, składającą się z wydłużonych kolców pokrytych skórą lub nawet piórami. Żagiel na grzbiecie spinozaura służył różnym celom, w tym regulowaniu temperatury ciała i zwiększaniu wydajności pływania. Miał również długą, podobną do krokodylej szczękę ze stożkowatymi zębami, które nadawały się do chwytania i przebijania zdobyczy. Niektóre skamieniałości spinozaura sugerują, że był on częściowo wodny i mógł spędzać dużo czasu w wodzie, polując na ryby lub inne wodne ofiary. Chociaż spinozaur sam w sobie był potężnym drapieżnikiem, uważa się, że współistniał z innymi dużymi drapieżnikami. Numer 2.
Giganotozaur żył we wczesnym Cenomanie późnej kredy, około 99 do 95 milionów lat temu. Nazwa giganotozaur oznacza gigantyczny południowy jaszczur. Szacunki dotyczące wielkości tego dinozaura różnią się ze względu na niekompletność znalezionych do tej pory szczątków. Niektórzy badacze sugerują, że był większy niż tyranozaur reks, podczas gdy inni uważają, że był mniej więcej tej samej wielkości. Najbardziej kompletny szacunek zwierzęcia waha się od 12 do 13 metrów i wadze od 6 do 8 ton. Dzięki unikalnej czaszce, grzbietowi przypominającemu grzebień przed okiem i skierowanej w dół części szczęki, giganotozaur był bardzo onieśmielający. Jego zęby były bocznie ściśnięte i miały ząbkowanie. Uważa się również, że był homotermiczny, forma ciepłokrwistości, która pozwoliła na szybki wzrost. Ponadto był zdolny do szybkiego zamykania szczęk i chwytania zdobyczy poprzez potężne ugryzienia. Charakterystyczny podbródek dinozaura pomógłby oprzeć się podczas gryzienia ofiary. Numer 1. Jak można się już domyślić, tyranozaur reks zajmuje pierwsze miejsce na tej liście. T-rex żył w późnej kredzie około 68 do 66 milionów lat temu i był jednym z ostatnich gatunków dinozaura, które istniały przed masowym wymieraniem, które zabiło wszystkie dinozaury. Przy szacowanej długości ciała do 12 metrów i wadze około 9 ton, tyranozaur reks był jednym z największych mięsożernych dinozaurów, jakie kiedykolwiek żyły. Jest często uważany za jedno ze zwierząt o najpotężniejszych ugryzieniach, jakie kiedykolwiek zmierzono. Jeśli chodzi o możliwość ataku, T-rex miał masywną czaszkę z różnymi wyspecjalizowanymi zębami, w tym ząbkowanymi ostrzami do przecinania mięsa i kości. Ramiona T-Rexa były krótkie i od dawna są przedmiotem debaty wśród naukowców. Niektórzy uważają, że ramiona były zbyt małe, aby mogły być w jakikolwiek sposób użyteczne, podczas gdy inni uważają, że mogły być używane do utrzymywania równowagi lub pomagania zwierzęciu w podnoszeniu się z pozycji leżącej. Nazwa tyranozaur reks oznacza król jaszczurów tyranów, co jest odpowiednią nazwą dla tak potężnego drapieżnika. Nie sądzisz? Którego dinozaura chcielibyście zobaczyć przywróconego do życia? Dajcie nam znać w komentarzach. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Jeśli chcesz zobaczyć więcej filmów, które zrobiliśmy, kliknij w jeden z nich na ekranie lub zajrzyj na kanał. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.